Beduini to koczownicze plemiona arabskie, które po dziś dzień żyją na górzystych, poszarpanych terenach dawnej Palestyny. Wędrują z dnia na dzień w poszukiwaniu pastwisk dla swoich trzód. Zadziwiające, że czasem nawet 30-osobowa grupa Beduinów potrafi posługiwać się sobie tylko właściwym językiem i pielęgnować sobie tylko właściwe zwyczaje. Często wieczorem, po zakończeniu pracy, siadają przed swoimi namiotami przy ognisku, by długo rozmawiać, śpiewać, ale także trzymać straż nad swoją trzodą, by chronić owce przed kradzieżą albo przed napadem wilków. Nawet i dziś często izraelska prasa przywołuje przypadki kradzieży owiec albo ataku dzikich zwierząt. W czasach Chrystusa pasterze uważani byli za grupę społeczną z marginesu. Byli porównywani do Am Haaretz, czyli do ludów pogan. A to dlatego, że prowadząc koczowniczy tryb życia, nie mogli uczestniczyć w systemie edukacyjnym. Chłopcy, dzieci Beduinów nie chodziły do szkół przy synagogach, dlatego że ich rodziny często musiały zmieniać miejsce zamieszkania, gdyż wędrowały w poszukiwaniu pastwisk. Dlatego też Beduini nie znali prawa, często pozostawali w stanie nieczystości rytualnej. Ich świadectwo nie było brane pod uwagę przed sądami, nawet gdyby byli świadkami przestępstw. Widać więc, że byli to ludzie z marginesu społecznego. Tymczasem, gdy myślimy o Jezusie jako dobrym pasterzu, bardzo często przychodzi nam na myśl bardzo sielski obraz. Łagodny Jezus, uśmiechnięty, trzyma miłą owieczkę na swoich ramionach. Tymczasem chodzi tu o coś zupełnie innego. Po pierwsze o to, że Jezus, nazywając siebie dobrym pasterzem, utożsamia się z pogardzaną grupą społeczną. Utożsamia się z ludźmi, którzy są z marginesu społecznego. Po drugie zaś chodzi o to, że Jezus staje w obronie swoich owiec aż do utraty swojego życia. Dobry pasterz oddaje życie za owce, mówi Jezus. Badacze zwyczajów zwierząt są przekonani co do tego, że gdy dla przykładu wataha wilków liczy około 10 osobników, to 3 Trzy wilki to tak zwani tropiciele. Oni namierzają ofiarę. Gdy już wiedzą, gdzie ofiara się znajduje, wówczas wycofują się i przystępują wtedy do działania wilki, które nazywamy naganiaczami. To one sprowadzają ofiarę dokładnie w te miejsce, gdzie pozostałe osobniki watachy czekają. I wtedy rozpoczyna się napad. Wszystkie wilki rzucają się na ofiarę, najczęściej na owce, a prym wiedzie oczywiście para alfa, dwa najważniejsze osobniki. Nie wiadomo, czy pasterze czasów Jezusa znali te zwyczaje dzikich wilków. Wiadomo jednak, że nie jeden pasterz postradał życie w obronie własnych owiec. Najemnikom nie zależy na owcach. Mówi bowiem Jezus, najemnik i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie znają, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Jezus, dobry pasterz, nie tylko nie uciekł, ale oddał życie za swoje owce. Oddał życie za każdego z nas, aby otworzyć nam drogę do wiecznego królestwa.